Siema, dzisiaj sobie pogadamy na pewien temat, a dokładnie na temat kradzieży, o której już nieraz wspominałem na moim kanale. Kradzieży głównie artów, a tak dokładnie jakiejś tam własności intelektualnej, o której już nieraz wspominałem w swoich filmach na kanale, których kilka już zdążyło powstać. Temat czasami wraca, to jest takie błędne koło, o którym czasami trzeba przypominać nieraz. Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chciałbym powiedzieć, że ogłaszam Q&A z okazji 3000 subskrypcji i teraz już w komentarzach możecie zadawać pytania do mnie, a za tydzień pojawi się film. I myślę jeszcze nad paroma dodatkami, ale to już w następnym filmie, jeśli już będę tak naprawdę wiedział, co mam zrobić. A w dzisiejszym filmie pogadamy, jeszcze raz się przypomnę, o kradzieży. Pogadałem dzisiaj z dwoma osobami, które miały dwa przypadki, każdy inny, ale łączyły się w jedno. Jednej osobie ukradziono grafiki, które perfidnie zaczęto rozdawać na lewo i prawo, bo zostały wypuszczone jako przykładowe grafiki do przypinek, które miały być sprzedawane, a drugiej osobie przydarzyła się sytuacja, gdzie jej art był po prostu skalkowany. Osoba, która ukradła ten art, jeszcze twierdziła, że no, ten art jest jej i zaczęła się naprawdę niezła jazda. Jak w ogóle wyszły obydwie sytuacje?
Moja sytuacja w sumie wyszła na tym, że spojrzałam sobie na live'a na TikToku i zaczęli mi ludzie pisać na czacie i wyłapałam kilka osób z moimi grafikami i się pytam, no, skąd je mają, dlaczego je posiadają i że za nie się płaci, bo nie są za darmo. I tak potem od słowa do słowa i dostałam informację, że ktoś po prostu je sobie wziął, zaczął sprzedawać, rozdawać na Instagramie czy Messengerze, jakoś tak na jakichś grupach.
Rozdawać zaczęli? Ja myślałem, że dla siebie, jak z tego co mi pokazywałaś, to ja myślałem, że na początku jakby zaczęli rozdawać między sobie, a to ktoś zaczął tym osobom na live rozdawać po prostu jako, nie wiem, pamiątki z live'a, czy jakieś giveawaye?
Rozdawać. Znaczy, nie na live, tylko bo to było jakby ja na swoim, co nie wyłapałam, ale jakby te osoby mi powiedziały, że ogólnie jakby na Instagramie czy Messengerze one po prostu to dostawały, czy dostały i normalnie można było to kupić u kogoś i ja po prostu przeszukiwałam cały internet, cały Instagram, cały TikTok, bo podobno to też na TikToku trafiło się.
No.
Niestety nigdzie nic, dlatego dałam relację na Instagramie i TikToku, że ludzie pomóżcie mi znaleźć tę osobę, która to faktycznie bierze i sprzedaje.
No.
Aczkolwiek tu też nie mam pewności, bo niby tu osoby mówią, że to nie one, że one to dostały, ale też ani screenów od nich, ani nic, że niby zostały poblokowane, więc ta sytuacja jest bardzo dziwna, tak? Dla mnie samej jakby, nie dość, że byłam poddenerwowana, bo już wcześniej miałam sytuację, gdzie ktoś mi pisze na Instagramie, że zobaczył dziecko gdzieś w jakimś sklepie, które ma na etui, czy wydrukowane dopiero w Rossmannie, jedną z moich grafik, którą sobie wkleja pod etui, co nie? Więc jakby Tu też już miałam większe nerwy przez to. Na szczęście okazało się, że ta osoba mieszka na tym samym osiedlu, ale też ani zdjęć, ani choćby nagranej głosówki z dyktafonem potajemnie, że sobie to kradnie.
Bo ty wszystkie swoje grafiki oznaczasz, no taki jak każdy artysta powinien wszystko swojego oznaczać, nie? A te grafiki miały powycinane twoje znaki wodne, czy inicjały?
Tak, tak.
Czy było perfidnie zabrane z Instagrama bez żadnej obróbki nawet?
Czy tu jest problem z tym, że tak, bez żadnej obróbki. W sensie ja to pokażę tak. To wyglądało mniej więcej dosłownie tak samo, tak jak masz profilowe. Tak dosłownie tak samo to na profilowym wyglądało, tak?
No.
To jest właśnie jedna z tych przypinek, które robię.
I z tego, co mi pokazywałaś też, to ktoś, poprosiłaś kogoś o pomoc i ten ktoś chciał za pomoc arta.
No i wiesz, że tak, bo jakby ja zaoferowałam, że dobra, jeżeli mi tam pomożesz, to ja ci w przyszłości mogę tam w podziękowaniu za ogólnie, za powiedzenie tego i wszystko, że tam w podziękowaniu kiedyś ci zrobię arcika, czy coś tam, taki mały dodle, czy coś tam. A to osoba pierwsze co, no dobra, to najpierw art tutaj, a ja ci potem pomogę, tak? Czyli to, co robisz.
A skończyłoby się tak, żeby poszedł sobie w pizdu, znając życie.
No oczywiście, tak, daj arta, a ja sobie pójdę.
Jesteś w stanie mniej więcej zweryfikować, na jakim poziomie intelektualnym była ta osoba?
Raczej takie dziesięcioletnie dziecko, które sobie myśli, że no moja mama mi wszystko daje, to ty też musisz mi wszystko dać, bo ja jestem najlepsza. Coś w tym stylu, takie odebrałam.
Aha.
Bo jakby nie chcę tutaj nikogo urazić, ale jakby dosłownie to tak brzmiało, no, że
Jakby taki no rozpieszczony kaszojad.
taki rozpieszczony bananowiec, no kaszojadzik, no.
A z twojej sytuacji było to, że ktoś ci jeszcze grozi za to, że ukradł twoje arty i jeszcze ty będziesz miał problem z tego. Z tego, co mi mówiłeś.
Znaczy nie, znaczy u mnie to w ogóle to nie jest moja sytuacja, tylko jakby to jest sytuacja mojej kobiety, tylko że jakby te ludzie, którzy...
No. Wam groził, wam, przepraszam.
Tak, znaczy, no nam groził, mi i mojej lasce, w sensie, no bo jego laska jakby zrobiła dwie kalki rysunków mojej kobiety.
Jeśli masz screeny i z tych wiadomości i to wszystko, to też mi możesz podesłać później, jeśli masz to. Lub twoja dziewczyna.
Znaczy, rozmowy mam, tylko jakby nie zrobiłem, nie mam screena jakby z tego poprzedniego konta tej drugiej kalki, bo mam jedną kalkę, bo wcześniej jakby na jej...
Tak, wiem, widziałem ją, ona zresztą wygląda perfidnie odrysowanie, bo nawet łapy jakby tak dziwnie bez proporcji wyszły.
No.
Tam.
Dokładnie. No bo jakby było jej wcześniej stare konto, na którym ona tego arta wrzuciła. No tylko my też się jakby późno o tym zorientowaliśmy, bo ona wrzuciła tego arta chyba 2 miesiące temu mniej więcej. I wiesz, bez żadnego oznaczenia, ani bez niczego, ona mi potem polajkowała zdjęcia na moim Instagramie i zaszedłem na jej konto, żeby zobaczyć, bo w sumie Dawno jej nie sprawdzałem.
Przez tak Tak, czyli też mam czasami, że jak ktoś mnie polajkuje, widzę, że się tej osobie zmieniło profilowe i na przykład, a co ciekawego ma ta osoba na profilowym, nie?
No dokładnie. Tak z czystej ciekawości sprawdzasz.
I w ten sposób i w ten sposób się dowiedziałeś, że ktoś podpierdala wam pracę.
Tak, no ja wtedy wszedłem na jej konto i tak patrzę, tak na początku zobaczyłem arta tego, co ci właśnie wysłałem screena.
No.
I tak patrzę, ej, to jest, widziałem już gdzieś tego arta, ja już go gdzieś widziałem.
Mhm.
I wchodzę na konto mojej laski na Instagramie z jej jakby artami, no i patrzę, że co prawda nie było to jeden do jeden to samo, no tylko po prostu dokładnie, jak było nałożone na siebie, to po prostu ona zrobiła jakby ten szkic ten sam, tylko go delikatnie powiększyła, że ta postać była większa na tej jej rysunku i zmieniła kolory.
Ale motyw i wzór był ten sam.
I to wszystko. Z drugim artem zrobiła bardzo podobnie, tylko że tam w ogóle bardzo mało zmieniła. Z tego już niestety screenów nie mam, no bo nie robiłem. Zgłosiłem jej konto, ja i moja dziewczyna i nasi znajomi, za to, że prawa autorskie i za kradzież, to i tamte poprzednie konto usunęli.
No tak.
Nawet tego samego dnia, co my to zgłosiliśmy. I dzisiaj zrobiła nowe konto, ta dziewczyna, która ukradła, konto nowe na Instagramie. Oczywiście chwaląc się tym na tym swoim normalnym Instagramie, że ma nowe konto z rysunkami. A ja tak wchodzę i ma na nim jednego posta, jednego.
No tak.
I to właśnie tego, którego podpieprzyła od mojej dziewczyny. I teraz poszło coś takiego, że ja z nią pisałem i jej pisałem, że jakby ja nie mam problemu tak, jakby nie chcę się z nią kłócić ani nic, tylko mam problem do tego, że ona no po prostu podpieprzyła tego arta, wrzuciła go do siebie i nawet, wiesz, bez żadnego oznaczenia, bez niczego. Potem niby oznaczyła, że inspiracja, coś takiego.
Bardzo fajna inspiracja, 1 do 1 skopiowany obrazek. Lubimy takie inspiracje.
No jedynie kolory zmienione, pokolorowała po swojemu.
Tak. I jest mniejsze tło, bo się komuś tam pracować nie chciało przy tle.
That's all.
Dlatego taki większy obrazek wyszedł.
Dokładnie. No to jej napisałem tak kulturalnie, no że to nie jest inspiracja, no tylko ona zrobiła kalkę i pokolorowała to po swojemu, jakby zrobiła kolorowankę z przedszkola. No to ona mnie zaczęła obrażać, że tam ja się zachowuję, jakbym był w przedszkolu i coś takiego, mi się potem z nią nie chciało pisać, tak jakby to porzuciłem tą sytuację, napisałem potem tego posta, co jest na grupkach udostępnionych dużych, to jest ten post, ja tam napisałem to i zaczęło się w ogóle bardzo dużo osób tego posta jakby zaczęło udostępniać. I napisał do mnie chłopak tej dziewczyny, że on wszystko rozumie, super, że w ogóle zachowujemy się jak przedszkolaki, ta drama to jest na poziomie czterolatków i że jak w ogóle ja...
Znaczy się, przepraszam, że ci przerwę.
No.
On się myli co do tej dramy. Ta drama jest moim zdaniem bardzo mocno uzasadniona, ponieważ no, czyjaś praca, czyjś wizerunek został w tym momencie no, skradziony. To nie jest coś, co powstaje w 5 minut, tylko nad tym się pracuje, musi być jakiś pomysł. Ktoś miał jakiś fajny pomysł na wykonanie jakiegoś arta, który siedział jemu w głowie i ktoś perfidnie po prostu to pojebał, nie, no nie oszukujmy się, bez żadnego oznaczenia, bez żadnej wzmianki. Jeszcze perfidnie mówi, że się wzorował, był zainspirowany tą osobą, jak to nie jest żadna inspiracja, bo faktycznie można mieć podobny pomysł lub wzorować się na jakimś, a no to widać, że to jest perfidnie jeden do jednego zganione i wy tylko chcecie jakby zachować swoją pracę na swoim koncie.
Dokładnie, bo jakby to mnie nawet już nie chodzi o to, że ja mam do tej dziewczyny jakiś problem czy coś takiego, tylko jak...
Tylko do tej sytuacji
Dokładnie, ja do samego posta, że po prostu ona wzięła, na początku to podpieprzyła tak po prostu, potem się niby próbowała bronić, że ona mi w ogóle pisała na Messengerze, że ona zrobiła kalkę, ale to nie jest kalka.
usprawiedliwiać.
Więc takie wykluczenie samej siebie i jakby mnie no denerwuje mnie i moją dziewczynę to, że po prostu ona jakby za taką choćby zadufaną, że ona zna się najlepiej na wszystkim i że w sumie my jej nic zrobić nie możemy. Stwierdziliśmy po prostu, że nagłośnimy sprawę, żeby po prostu usunęli posta i tyle. Ja jej też napisałem na Messengerze, że ja się nie mam zamiaru z nią kłócić ani nic, żeby też ona swojego chłopaka na mnie nie nasyłała z groźbami ani nic. Tylko po prostu niech usunie posta, no to sprawa się zamknie, no bo tylko i wyłącznie o to nam chodzi, żeby ten post znikł. Bo to też wiadomo, nie jest jakaś taka bardzo poważna sprawa, że ona te arty sprzedaje czy coś takiego, a tylko po prostu zrobiła zrzynkę i to tyle, więc to też nie jest jakieś takie, że będziemy się po sądach walić czy coś.
Ktoś nie oznaczył, nie powiedział, kto zrobił, tylko właśnie ktoś później zobaczy, to się wyświetli więcej razy i później u was będzie, że wy podwalacie kogoś pomysł.
No, to się odbije jakby w naszą stronę źle.
Bo ludzie często mają z tym problem, żeby zweryfikować jakieś informacje i co z czego pochodzi.
No bo patrzę na to, co jest tak naprawdę bardziej popularne, no bo też jakby taka logika ludzka, że raczej ktoś bardziej popularny nie podwali czegoś od mniej popularnego.
Mniej popularnej osoby. Zawsze tak jest.
Tylko że właśnie raczej zazwyczaj ta mniej popularna jakby kopiuje tą bardziej popularną, żeby się u niej upodobnić i mieć takie zasięgi jak ona.
A u Arthi jeszcze jak wygląda ta sytuacja? Twoja?
Czy była jeszcze druga na etapie takim, że na razie nic nie wiem.
Na jakim etapie to jest?
Jedynie dostaję informacje, że ludzie próbują mi pomóc, że coś tam widzieli na relacjach, ale jakby wiesz, im to migło i myśleli, że to ja, czy jakoś w tym stylu, więc jakby mówię, cały czas próbuję zdobyć jakiekolwiek dowody na ten temat, bo ja nie mam po prostu nic. Ja mam tylko informacje słowne i to, co mi ludzie pisali, no ale na ile mam procent wierzyć niektórym osobom, a szczególnie jeżeli to są młodsze osoby, tak, bo jeżeli ktoś tam starszy do mnie pisał, no to okej, to jestem w stanie jeszcze uwierzyć, ale w momencie, kiedy do mnie piszą młode futrzaki, no gdzie to, nie wiem, mogły coś zobaczyć.
Liczą na jakiś zysk jeszcze z tego, bo jak sama widzisz po swojej, czy tam po swoim 10-letnim pomocniku, który najpierw chce arta, a później chce pomóc.
Tak, a najgorsze jest to, że ja też zapomniałam jakby o watermarku. Jakby nie dałam konkretnie watermarka na całą grafikę, ze względu na to, że wiesz, ja chciałam pokazać ludziom, że tak to wygląda, żeby mogli sobie zobaczyć całą grafikę w całości, żeby nie mieli czegoś takiego, a ten watermark to tu będzie czy nie, bo tak finalnie ja tego nie daję jakby na samą przypinkę, tak, no bo dostajesz ją i wiesz, że to jest ode mnie, więc to też jest mój błąd, że dałam po prostu czystą grafikę.
No.
Ale też śmieszy mnie fakt, bo jakby na Instagramie jakby wrzuciłam kilka postów, więc miałam tam taką ikonkę, gdzie masz, nie wiem, tam ile tam jest tych postów i ile na ile, co nie? Ale też jakby ktoś po prostu perfidnie wziął screena, przyciął sobie pięknie, ładnie i wiesz.
Ale często jest tak, ale często tak jest, że jak ludzie publikują jakieś rysunki, to najpierw publikują z watermarkiem, później bez watermarka, później logo, czy później progres, nie? Tak na jak to było rysowane, więc nawet jeśli byś postawiła watermarka i dała zdjęcie, jak to wygląda bez watermarka, to prędzej czy później tak by ci ktoś to podpierdolił.
Tak, no bo to jest po prostu tak samo jak wiesz, ludzie często mówią, że nie dawaj w jakimś miejscu watermarka, bo i tak ktoś może wziąć, wyciąć i wkleić sobie tam tło.
Bo
Dlatego na przykład jak na rewkach masz, to nie daje się po prostu na czystym tle, tylko najlepiej gdzieś, nie wiem, koło nogi i tak dalej. No to najlepiej wysłać klientowi po prostu czysty, ładny rysunek z watermarkiem gdzieś na boku, ale jeżeli chcesz już wstawiać w internet, no to po prostu, nie wiem, daj koło pyska, daj koło takiego elementu, którego nikt nie...
wiesz, bo to nie była praca dla klienta, więc nie pomyślałaś o tym, żeby wstawić watermarka, bo to było coś twojego i myślałeś, że będzie każdy miał na to wyjebane. A okazuje się, że ktoś perfidnie ci po prostu zabrał grafiki i rozdaje na lewo i prawo.
Albo po prostu sobie biorą, tak jak jedno dziecko, które właśnie sobie wydrukowało tą grafikę, bo myślało, że jest...
No aż do Rossmanna poszło hajs wybulić, żeby wydrukować naklejkę. To naprawdę.
No to jest... Najśmieszniejsze jest to, że dużo tych osób w ogóle nie czyta postów, bo ja w komentarzach, znaczy w samym jakby opisie postu napisałam, że to są grafiki na przypinki, że to jest na sprzedaż, że to jest do kupienia u mnie. Ale nikt sobie tego nie czyta i tak jak jedna osoba też jakby wzięła sobie, ale to już po prostu sobie, bo wzięła, wzięła, bo myślała, że może sobie wziąć na profilowe, bo fajnie, bo ma ode mnie grafikę. No ale ja jej tłumaczę, no wybacz, no ale to tak nie działa, czytaj posty, tak? Bo dużo młodych futrzaków, jak zobaczyłam, w ogóle nie potrafią czytać. Znaczy w sensie w takim, że
Mają wyjebane na opisy.
jakby coś piszę i na przykład tak samo jak patrzę na TikToku, tak? Jak ja nagrywam komisze z łapek, to umiem dostać chyba 100 komentarzy po ile łapki. Gdzie ja piszę, że w jednym na przykład mogę napisać, że tyle kosztują i tyle i cennik jest w bio, a potem dostaję znowu tyle komentarzy, zamiast sobie wziąć, przejrzeć, a dobra, ktoś napisał ten sam komentarz, to po co ja będę zadawać to samo pytanie.
Tak samo jest, że wiesz, jak ja szukam czegoś na profilu, bo nie wiem, zobaczyłam jakiś tytuł gry czy coś, znaczy nie ma tytułu gry, ale jakąś grę, która mnie zainteresowała, wchodzę na profil, szukam filmu, najczęściej jest przy przepiętych, prawda? Tak samo jest w przypadku, kiedy ja dostaję multum wiadomości, zrób tutorial na łapki, to też jest takie, jakby jest YouTube, na którym jest tysiące filmów i na same heady, na ofutrzanie headów, na robienie łapek, nóżek, wszystkiego. Po prostu masz...
Oni sobie nie zdają sprawy z tego, że ten film 15-minutowy, który widzą na YouTubie, powstał w kilka dni. Dosłownie łapy się robi nieraz parę miesięcy całość i ktoś musiał po kolei to nagrywać, później zmontować w jedną całość. Tego się nie da zrobić w 2 dni, takiego tutoriala.
Ale to też jest taka kwestia, że po prostu mówię, jest tego dużo, a ja po prostu dostaję, wiesz, informację, zrób tutorial i dosłownie weź najlepiej oznacz tą osobę, weź ją specjalnie dla niej, zadedykuj ten film, że to jest dla niej tutorial, że specjalnie dla niej nagrałam. I tak to bym musiała chyba z 20 tutoriali.
A to jest żerowanie na kogoś popularności w tym <laughs> momencie.
Nawet na głupim Pinterestie da się znaleźć, jak zrobić fursuit heada. I to jest po prostu wszystko jak podane na tacy, ale oni chcą jeszcze bardziej. I najlepiej, gdybyś po prostu wziął z tej tacy ten talerz i podłożył im specjalnie pod pysk, że tak powiem. Bo to się inaczej nie da, no.
No. Więc tak to wygląda wszystko. Wszystko już wiemy na ten temat, jak to wyglądało. Raczej w międzyczasie wszystko się jako tako powinno rozwiązać prędzej czy później, ale na chwilę obecną nie mamy jakichś większych informacji. Właśnie tutaj Arthi chyba największy problem ma, bo nie wie, kto to zrobił. Tutaj powiem do ludzi prosto z mostu. Ktoś zaraz wam powie w komentarzach, że po co wy się prujecie do takich ludzi, że po co w ogóle ruszacie temat, to są głupie dzieci, są nic nie warte. No, pojawią się zaraz takie komentarze. A ja powiem wam, te osoby, które zgarnęły te wszystkie przypinki, te wszystkie grafiki, Arthi w tym momencie by mogła przynajmniej za pracę na tych przypinkach mogłaby zarobić. A tak to raz, że została bez grafik, które sobie tam gdzieś powędrowały dalej, to została też bez kasy, bo to jest kogoś praca i robi to po coś, żeby mieć z tego jakiś zysk, a nie, że ktoś sobie za darmo będzie brał kogoś pracę i rozdawał na lewo i prawo. Twórczyni ma prawo mieć do tego problem. Zatrzymać to błędne koło. Tak samo tutaj kolega to tak samo. Jego dziewczyna stworzyła jakiegoś arta, ktoś zaczął perfidnie kopiować. Nie oszukujmy się, równie dobrze za tę kalkę mogłaby zarobić od klienta jakiegoś za komisz.
No tak, znaczy w sensie, oczywiście. Ale najbardziej jakby mnie dobiło ich, bo oni też to tak sobie argumentowali, ona ze swoim chłopakiem, we dwójkę tak samo, że przecież to zostało wrzucone w internet i wszystko, co jest wrzucone w internet, to jest publiczne i można sobie robić z tym, co się chce.
I tu właśnie chodzi brak znajomości prawa.
Dokładnie. No bo to jest tylko i wyłącznie na użytek jakby własny, a nie na rozpowszechnianie tego nigdzie.
Bo tak, możesz to oglądnąć, możesz polajkować, możesz pobrać zdjęcie i ustawić na tapetę, ale nie możesz tego upubliczniać jako twoja praca. To się zakłada pod paragraf kradzieży intelektualnej. Tak samo jak Arthi, to też jest jej własność intelektualna. I dopóki twórca jasno nie powie, że to można brać jak się chce, tak jak nieraz na stronach pewnych są darmowe bazy, darmowe jakieś VIPy, które można sobie wziąć i po prostu sobie pobrać, zrobić własne naklejki i upubliczniać jak się chce. Dopóki nie masz jasnego sygnału od głównego artysty, który wypuścił spod ręki swoją pracę, nie możesz nic z tym zrobić poza swój własny obręb. Tyle, nie ma tematu. Każdy inny przypadek to jest kradzież intelektualna i tyle.
Załóżmy, że sobie weźmiesz grafikę z internetu, wrzucisz sobie ją gdzieśkolwiek, to tak samo, to jest też kradzież. No chyba że oczywiście to nie ma praw autorskich, no to nie.
Możesz upublicznić i oznaczyć kogoś, że to należy do jego. Albo powiedzieć upublicznić, bo że ci się taki art podoba i jak ktoś się będzie pytał w komentarzach kogo to, to wtedy powiedzieć, a nie mówić, że to jest moje, albo zacząć rozdawać.
No też na przykład wrzucą na swój profil, bo mają na przykład prowadzą profil swojej fursony na Instagramie, no to zawsze oznaczą mnie jako artystę, tak? I tam, że jest, że ja wykonałam dla niego rysunek i jest tam, że to on sobie zamówił i tak dalej. I to wtedy jest okej, ale właśnie mówię, najgorsze jest, kiedy jest taka kradzież. Na przykład ja też mówię, specjalnie napisałam, że to nie jest pod kradzież, że jakby nie wolno, że to jest na sprzedaż, tylko że ja to mogę na tym ja zarobić, bo specjalnie zamawiam. Chciałam zrobić, wiesz, taki własny jakby sklepik taki, żeby ludzie mogli coś też ode mnie mieć innego niż same fursuity i rysunki. No dobrze, no raz jedną grafikę dałam, faktycznie to jest całe tło, postarałam się, siedziałam chyba kilka godzin na tym, bo to będzie 6 godzin i faktycznie dałam to jako tapetę, tak? I wtedy dałam na Telegramie, macie tutaj ludzie plik, pobierzcie sobie i dajcie na tapetę. I wtedy tak, ludzie mieli ode mnie jasny znak, że mogą sobie to wziąć i ustawić na tapetę, ale gdyby chcieli gdzieś to upublicznić, no to niestety muszą ten. I nie mogą tego używać jako na przykład do rysunków. Jest to tylko zwykła tapeta na telefon czy ekran monitora.
Tak, jak jest wiele na takich stronach internetowych, gdzie są grafiki, obrazki udostępnione, nawet bez konkretnego artysty pokazanego, który można sobie po prostu wziąć i ustawić na tapetę, ale jakby ktoś zaczął to sprzedawać, to naprawdę jest śmieciem. Chciałbym wam przypomnieć, tutaj znowu skierowanie do młodszej widowni. Chcecie jakiś art, chcecie coś pobrać, ustawić na tapetę, nie wiem, opublikować ten art, wam się spodobał na swojej tablicy. Nie mówcie, że to jest wasz, pokażcie, że to jest od takiego artysty. Napiszcie bezpośrednio do danego artysty, czy mogą coś takiego zrobić, czy ej, bo fajny art narysowałeś, podoba mi się styl, poza, czy mogę trochę jakby powzorować się na twoim arcie? Pytajcie się takich rzeczy. Nie każcie artystom dążyć do tego, kto to zrobił, tylko sami się do nich zgłoście, bo częściej usłyszycie coś takiego, okej, możesz zrobić sobie art rysunek w takim podobnym stylu, w takiej podobnej tematyce, bo żaden artysta nie ma do takiej osoby problemu. Kradnąc kogoś jakby ciężką pracę, typu właśnie te przypinki, te grafiki na przypinki czy art, zabieracie możliwość zarobienia na swojej pracy. Nie po to osoby dane wystawiają arty, komisze otwierają z danymi przykładami, jak co wygląda, żebyście sobie brali to za darmo. To jest po to, żeby zareklamować dany produkt na start, żeby on się jakoś mógł sprzedać. No nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach każdy chciałby też móc na swojej pasji trochę zarobić. Nie róbcie tak, nie pozwólcie, żeby takie sytuacje się wydarzyły. Macie jakąś sprawę do artysty, coś się wam podoba, walcie bezpośrednio do artysty. Nie pozwólcie, żeby te rzeczy zostały jakby kreowane jako coś złego, żeby to nie zamknęło się na jakiejś publicznej dramie. Najprościej mówiąc tak, to pytanie błądzi. Na tym kończymy odcinek. Na razie, pa i cześć. Piszcie pytania do Q&A.